Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji ultra i światłowodu w Twoim domu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kulturalnym bloku lokalnym. Dziś w programie gościmy autorkę, pisarkę książek obyczajowych, romansów i literatury pięknej, Agnieszka Janiszewska. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Pani Agnieszko, na początek może zacznijmy od tych powiązań lokalnych, bo jest Pani związana z naszym miastem, z Pruszkowem. No właśnie, w jaki sposób?
Zamieszkałam w Pruszkowie na początku lat dziewięćdziesiątych. Tak ułożyło się moje życie osobiste. No, przeprowadziłam się, tu znalazłam pracę, tu założyłam rodzinę. Przedtem mieszkałam w Warszawie. Także obserwowałam, jak Pruszków się zmieniał przez te trzydzieści lat. Związałam się z tym miastem, polubiłam je. Na początku musiałam się przyzwyczaić, na początku się gubiłam, ale, ale w tej chwili wydaje mi się, że Pruszków już znam, lubię, dobrze się tu czuję.
Pani najnowszym książkowym dzieckiem jest trylogia Dziedzictwo elfów.
Tak, tak.
Premierę miała no niedawno, bo pod koniec czerwca. No i zanim trochę opowiemy, o czym ta trylogia jest, to powiedzmy, skąd ten tytuł, bo ten tytuł sugeruje jakąś fantastykę, a nie obyczajową treść.
O, nad tytułem się zastanawiałam, tak zawsze się zastanawiam i, i też się zastanawiałam, czy dziedzictwo, czy jednak wprowadzić elfy, ponieważ elfy się pojawiają, ale nie w sensie dosłownym. Powieść jest obyczajowa, a elfy są wytworem wyobraźni jednej z bohaterek, która lepiej się czuła wśród tych swoich wymyślonych bohaterów niż wśród ludzi. Od ludzi doznawała samego smutku, odrzucenia. Natomiast elfy, które istniały w jej wyobraźni, wróżki, to byli dobrzy przyjaciele. Ta bohaterka, jedna z wielu, ponieważ jest to powieść kilkuwątkowa, bohaterów jest oczywiście więcej, zarówno postacie pierwszoplanowe, jak i bardzo ważne postacie z drugiego planu, nawet trzeciego. Także oni wszyscy wskutek różnych okoliczności, zwłaszcza historycznych, przemian, jakie dokonywały się w kraju, wydarzeń, oni wszyscy się zmieniali również i ona także.
I dziedzictwo elfów jest związane z faktem, że właśnie ta bohaterka, Amelia, jako najmłodsza, jako najmłodsza córka właścicieli majątku Zalesice, ona oczywiście nie miała najmniejszych szans na odziedziczenie tego majątku. To miał być jej brat. Starsza siostra nie wchodziła w grę, bo nigdy nie chciała. Zresztą dziedzic, dziedzictwo należało do mężczyzny, a więc do brata. No i e, czasami żartowano, że to ona powinna być jednak tą dziedziczką i tej elfy, bo ona e, z całego rodzeństwa była do majątku najbardziej przywiązana. Ona i jej brat, ale nie chcę spoilerować, nie chcę za bardzo wchodzić w fabułę, jak to się potem wszystko ułożyło, więc zdecydowałam, pomimo że tytuł może sugerować fantastykę, zdecydowałam, że jednak te elfy były na tyle ważne i ten motyw pojawia się też na samym końcu, że jednak znajdą się tam i elfy w tytule.
W jaki świat, w, jaki też, w jaką też przestrzeń czasową wprowadza nas te dziedzictwo elfów, bo wkraczamy w świat rodziny Zalewskich, no i też innych bohaterów.
Tak.
I to jest dziewiętnasty wiek. Powiedzmy o tej rodzinie, o tym, w jakim czasie są osadzeni.
Mhm. Tak, tak. Rodzina Zalewskich, rodzina Jarosławskich, rodzina Siedleckich, bo tamte rodziny, chciałam właśnie powiedzieć, że są jakby z drugiego planu, ale one są bardzo ważne również. Powieść jest umiejscowiona w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, konkretnie zaczyna się przed powstaniem styczniowym. To lata, czyli początek lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Wchodzi w czasy powstania, a następnie w czasy popowstaniowe, jeszcze kilkanaście lat po powstaniu. A więc obejmuje te wszystkie przemiany, bo jednak powstanie styczniowe wprowadziło ogromne zmiany, było największe powstanie w dziewiętnastym wieku, najdłuższe, tragiczne w skutkach, w skutkach, najtragiczniejsze, ale też wywołało bardzo duże zmiany społeczne, kulturalne. Zakończył się pewnego rodzaju takie romantyczne podejście do kwestii walki. No, postawiono na, na kwestie pozytywistyczne, na pracę organiczną, prawda, pracę od podstaw. Zmieniała się pozycja różnych warstw społecznych. I tutaj te rodziny, rodzina Zalewskich to jest rodzina arystokratyczna, która oczywiście też ucierpiała na tym powstaniu, podobnie jak wiele innych rodzin szlacheckich. Rodzina Jarosławskich i rodzina Siedleckich to są z kolei bogaci mieszczanie, kupcy, ludzie interesu. No i e, splątane są między nimi losy tych bohaterów. E, także dziewiętnasty wiek, druga połowa.
No, w ogóle mam wrażenie, że to u Pani nie jest przypadek ten dziewiętnasty wiek i w ogóle osadzanie um, dziejów, całej akcji w konkretnych, wokół konkretnych wydarzeń ważnych dla danego miejsca, w którym ta akcja się rozgrywa, bo Pani jest historykiem, prawda?
Jestem historykiem, jestem z zawodu historykiem, pracuję w szkole średniej. Natomiast moje powieści dotyczą nie tylko dziewiętnastego wieku.
Ale dziewiętnasty wiek się powtarza, on, wra- on wraca w którychś w tytułach.
Powtarza się, nie, powtarza się dziewiętnasty, oczywiście powtarza się dziewiętnasty wiek mojej drugiej powieści, Aleja Starych Topoli, ale to troszeczkę później, bo zaczyna się w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym i kończy się na tysiąc dziewięćset czternastym, pojawia się informacja o zamachu w Sarajewie. Natomiast tam już nie wchodzę w czasy pierwszej wojny. W czasy pierwszej wojny weszła mojej debiutanckiej powieści Szepty i tajemnice. I tam z kolei jest to właśnie czasy Belle Époque, czyli początek dwudziestego wieku, pierwsza wojna światowa, okres międzywojenny. Właśnie okres międzywojenny pojawia się w moich powieściach, pojawia się, pojawia się motyw i czasy pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej, czasy powojenne, czasy komunizmu i to zarówno tego komunizmu bierutowsko-stalinowskiego, czyli lata pięćdziesiąte, czterdzieste, te, te lata takie, można powiedzieć, najbardziej brutalne pod względem represji, wprowadzania brutalnego z buciorami tej nowej władzy. Ale w innych powieściach są czasy gomułkowskie, czasy gierkowskie. No i y, są również powieści dotyczące już y, lat dziewięćdziesiątych, a nawet początku dwudziestego pierwszego wieku. No, pierwszych, no powiedzmy pierwszego dziesięciolecia dwudziestego pierwszego wieku. Natomiast nigdy nie wchodziłam, jak dotąd nie wchodziłam, nie wiem, czy to się stanie, w czasy przed dziewiętnastym wiekiem.
Okej, czyli to jest taka, taka ulubiona epoka dla Pani.
Dobrze się w niej czuję, jakoś tak ją rozumiem, sporo czytałam, interesowałam się tym. Na to postawiłam nacisk w czasie studiów, kiedy już ukierunkowywałam się pod względem pracy dyplomowej, magisterskiej. Jest to epoka, w której się dobrze czuję. Jeżeli pojawiają się Motywy dotyczące także historii innych państw, nie tylko Polski, ale także państw europejskich. To także państw, które też jakoś tak lepiej rozumiem. Czuję, że tu mogę coś napisać, że wiem, o co chodzi.
A to jest trochę taka misja chyba, prawda? Historyka, który pisze książki obyczajowe, żeby tą historię gdzieś przemycić, żeby ten świat w danej epoce, w danych latach pokazać troszeczkę od tej drugiej strony. Mówię od takiego właśnie życia rodzinnego, życia codziennego.
Tak, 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 tak. No, to jest to oczywiście na pewno trochę misja, ale i z punktu widzenia historyka trochę konieczność, bo jeżeli, nawet bardzo konieczność, dlatego że jeżeli pisze się na przykład trylogię, dylogię, powieść, która rozgrywa się, opowieść rodzinna, saga, która rozgrywa się przez ileś lat, dwadzieścia, trzydzieści, trudno tej historii uniknąć, dlatego że przeważnie coś się działo. Mniej lub bardziej, lecz się działo. dziewiętnasty wiek to były dwa wielkie powstania, które wybuchły w przeciągu trzydziestu lat. To nie jest dużo, jak sobie pomyślę. Skoro ja od trzydziestu lat mieszkam w Pruszkowie, to nie jest dużo. Oprócz tego i oprócz dwóch dużych powstań były też i mniejsze. Kształtowały się nowe ideologie. Potem wybuchła pierwsza wojna światowa. Między pierwszą a drugą wojną światową upłynęło dwadzieścia jeden lat. Jeżeli pisze się powieść kilkuwątkową, powieść rodzinną, nie wiem, może można się pokusić, żeby napisać, są takie powieści i to są dobre powieści, ja je czytałam, tak jakby tej historii nie było, ale jakoś no, siedzi we mnie ten <laughs> historyk i ja, ja tak nie potrafię. Wiem, że muszę do tych spraw nawiązać. To nie może być coś tak umiejscowione bez żadnego kontekstu, gdzieś tak zawieszone. Chociaż mówię, są autorzy, którzy to robią i robią to dobrze.
A Pruszków, może odważnie zapytam, jest miejscem, gdzie można by było osadzić jakąś powieść, jakąś akcję takiej twórczości, którą Pani uprawia i w jakim czasie historycznym oczywiście, czy bardziej w teraźniejszych czasach, jakby Pani mogła się wypowiedzieć na ten temat?
Jeśli o mnie chodzi, to pewnie bardziej w czasach teraźniejszych. Pruszków z dawnych lat, no to znam głównie tak z opowieści. No powstały też różne, w tej chwili jest o tyle łatwiej, że powstały różne monografie z dziejów Pruszkowa. Natomiast znam opowieści ludzi, którzy już nie żyją, starych mieszkańców Pruszkowa. Ja zawsze lubiłam słuchać starszych ludzi, zawsze od dziecka opowiadali bardzo, bardzo ciekawie.
I jak, jak ten Pruszków wyglądał, jak funkcjonował. I jak zresztą pamiętam na początku lat dziewięćdziesiątych, to było zupełnie, naprawdę z mojego punktu widzenia inne miasto, jak się bardzo zmieniał na moich oczach.
Czyli może właśnie lata dziewięćdziesiąte byłyby dobrą podstawą do tworzenia tutaj akcji?
Tak. Lata dziewięćdziesiąte i pewnie współczesna powieść, aczkolwiek jeszcze tak typowo współczesnej powieści rozgrywającej się w latach dwudziestych dwudziestego pierwszego wieku jeszcze nie stworzyłam. No ale pewnie, pewnie tak, pewnie tak.
Przyglądając się Pani twórczości, no, nie da się nie zauważyć, że jak pisze Pani dylogię, trylogię, to ona jest wydawana naraz. To też nie jest tak do końca popularna praktyka, bo raczej autorzy dozują emocje w swoich kilkoczęściowych opowieściach czytelnikom.
Tak.
Dlaczego Pani tak zdecydowała się na taki zabieg u siebie?
Zdecydowaliśmy tak razem z wydawnictwem i bardzo dobrze, bo ja pisząc w ogóle nigdy się nie, nie nastawiałam na to, że to ma być dylogia, trylogia, po prostu powsta- powstawała jedna powieść. I ona już na etapie procesu wydawniczego była, była, była dzielona na części. Są to powieści na ogół dość duże. Stąd dzielone są na części, jakby kolejny tom jest kontynuacją tomu pierwszego. W tych powieściach jest często tak, że zaczyna się, pewne wątki w tomie pierwszym są po prostu uruchamiane, niczym lokomotywa <laughs> albo samolot szykujący się do startu. Natomiast, natomiast taka, taki, taki prawdziwy rozpęd akcji jest w kolejnych tomach. Aczkolwiek w moich powieściach, bo ja tak lubię, to nie są powieści z jakimś takim gwałtownym zwrotem akcji co rozdział. Ten zwrot akcji może nastąpić, ale w pewnym momencie. To nie są powieści akcji. Także, ale zawsze i lubiłam czytać powieści, gdzie ta narracja rozwija się spokojnie i potem, i potem nabiera, nabiera, nabiera tempa.
A który tytuł w Pani dorobku nadawałby się na ekranizację? To takie klasyczne pytanie, które zadaję każdemu <laughs> pisarzowi. Albo na serial, no na, na produkcję telewizyjną.
Jest różnica, prawda? Produkcja kinowa i, i produkcja telewizyjna. Ja myślę, że pisząc książki, być może, nie, nie wiem, czy wolno mi się wypowiadać w imieniu innych autorów, ale być może też tak mają. Pisząc powieść, po prostu ją widzą. On, on już się ją widzi jakby zekranizowaną. Widzi się te postacie w, W absolutnych szczegółach. Najbardziej to widziałam przy pisaniu pierwszej powieści, Szeptów i Tajemnicy, gdzie ci bohaterowie byli bardzo, bardzo wyraźni. Widziałam ich tak wyraźnie jak panią, w najdrobniejszych szczegółach, byli obok. To jest prawda, naprawdę, nie przemawia przeze mnie jakaś tam wirtuozeria, tylko tak było. I było mi bardzo, bardzo smutno, kiedy skończyłam tę powieść, bo, ale skończyłam. One mają początek i koniec. To nie są telenowele. Także ym, myślałam wtedy i mówiono mi wtedy, że ta pierwsza się właśnie nadawa, ale na, bardziej na serial. Natomiast kinowe, jeśli wolno mi tak powie- <laughs> powiedzieć, bo to oczywiście rozmawiamy o sferze wyobraźni, hipotetycznie, no to myślę na przykład powieść W mroku, moja przedprzedostania powieść, czy Sekrety domu Bille.
Tak, hipotetycznie oczywiście.
To są powieści po prostu bardziej takie zamknięte wątkowo. One by się tak bardziej nadawały do, do, do filmu, do produkcji kinowej. Inne są rozbudowane wątkowo. Są dylogiami, trylogiami, o, powieść Pamiętam, powieść Pamiętam, być może najbardziej by się nadawała do produkcji kinowej. Są to również powieści pisane w kilku planach czasowych, więc jest konieczność retrospekcji i uwzględnienia wtedy tego w scenariuszu. No ale tylko tak, tylko tak nawet nie sugeruję. Rozmawiamy zupełnie swobodnie.
Oczywiście. To jest właśnie przestrzeń do tego, żebyśmy mogli sobie podyskutować i pomarzyć też może, tak?
Tak, taka przestrzeń. Tak, taka, takie marzenie, ale, ale spokojnie.
Dokładnie.
Zadawałam się powieścią i sprawia już mi to przyjemność.
A uczniowie, pani uczniowie czytają pani książki, no bo jest pani nauczycielem w, w liceum ogólnokształcącym.
Nie wiem, czy czytają, ale wiedzą. Bardzo tak sympatycznie do tego podchodzą. Chociaż ja na terenie szkoły nie prowadzę żadnych, żadnej promocji, bo to nie jest miejsce na, na coś takiego. Ale czasami pytają, jak to jest, jak to wygląda, także od takiej strony technicznej. Dostaję pytania, jak znajduję na to czas. Także to nie dominuje w naszych rozmowach. No, szkoła ma swoją specyfikę, ma swój system.
Ale kibicują.
Mam wrażenie, że tak. Tak miło się do tego odnoszą.
A jakby pani miała opisać, sprofilować swojego czytelnika, no bo już dwadzieścia siedem książek na koncie, no i jakiś feedback do pani trafia, kim ten odbiorca jest? Czy to są raczej kobiety, czy to są jakieś osoby w konkretnym wieku? Jak pani sądzi?
To trudne jest do stwierdzenia, jeśli chodzi o wiek, bo dostaję informacje od osób w różnym wieku i od osób bardzo młodych, i od osób no, starszych, też bardzo sympatyczne. Jedni i drudzy to jest przemiła grupa czytelnicza, inna, ale bardzo miła. A jednak pomimo różnic wieku znajdujemy taką platformę porozumienia. W większości oczywiście są to panie, ale panowie też czytają, bo też dostaję wiadomości, kontaktują się na mediach społecznościowych, przychodzą na spotkania autorskie. Także, no zwłaszcza jeśli chodzi o ten wątek historyczny, prawda, to też zainteresować może panów. W tych powieściach pojawia się oczywiście wątek miłości czy też romansu. Nie chodziło mi jednak o to, żeby on jakoś dominował, ale są to wątki, które pojawiają się w ogóle w literaturze. Literatura może bez tego oczywiście egzystować i funkcjonować, ale z tego, co ja wiem jako czytelnik, no to w powieściach beletrystycznych musi się pojawić i ten wątek.
No tak, bo to jest taki wątek uczuciowy, porywający, na który czekamy.
Tak. Porywający i dotyczy każdego z nas, bo myślę, że no, każdy z nas no, w życiu jednak miał takie doświadczenia, więc tutaj ma może pewnych spraw może się przyjrzeć, porównać, powspominać, może coś przeżywa na bieżąco. Ale nikomu nie doradzam, bo każdy ma tutaj swoje własne rozwiązania w życiu.
Dziedzictwo elfów jest, premiera Dziedzictwa elfów jest dobrym pretekstem do, do spotkań autorskich. No i właśnie, czy jest szansa, żeby tutaj po sąsiedzku gdzieś się z Panią spotkać, żeby czytelnicy mogli Panią poznać, albo no, ci, którzy już Panią czytają po sąsiedzku, czyli tutaj z Pruszkowa.
Myślę, że jest szansa, że nawiążemy tutaj kontakt z książnicą pruszkowską. Już miałam spotkanie autorskie. To było półtora roku temu, czy też rok temu. W, to było w, przy okazji powieści Sekrety domu Bille. Ona już była, ona już była w zapowiedziach wydawniczych. Natomiast rozmawialiśmy o innych powieściach.
Miałam też kiedyś na początku, na początku, kiedy wydałam powieść Szepty i Tajemnice, debiutancką powieść, spotkanie w bibliotece w Komorowie z kolei, bardzo sympatyczne. No ale mam też spotkania w innych miastach w, w Polsce. Także bardzo, bardzo, bardzo miłe doświadczenie. Taka możliwość bezpośredniej rozmowy, odpowiedzi na pytania, posłuchania refleksji ze strony czytelników. Przychodzą ludzie, którzy znają moje powieści, ale przychodzą też takie osoby, które dowiedziały się o mnie po raz pierwszy. Też jest to bardzo miłe.
A gdzie można szukać informacji na Pani temat? Bo już pomijam wydawnictwo i oczywiście księgarnie, do których zapraszamy po książki Pani Agnieszki, ale chodzi właśnie mi o media społecznościowe, jakiś taki kontakt bezpośredni z Panią, jakby jakiś czytelnik chciał napisać, albo właśnie ktoś chciałby zorganizować spotkanie autorskie.
Mam stronę autorską, także bez problemu. Strona autorska, po prostu Agnieszka Janiszewska. <laughs> Strona autorska. Zawsze można się ze mną skontaktować i na Messengerze. Nie ma z tym żadnych problemów.
Pani Agnieszko, bardzo dziękuję za rozmowę. Trzymam kciuki, bardzo trzymam kciuki za no, raz, że kolejne książki, no i nieustającą, nieustające literackie natchnienie, ale przede wszystkim za to, żeby zorganizować właśnie tutaj promocję spotkania autorskie Dziedzictwa Elfów.
Dziękuję.
Myślę, że w Pruszkowie jest na to grunt i możliwość, także trzymamy kciuki. Państwa oczywiście zapraszam do oglądania kolejnych kulturalnych bloku lo-, lo-, bloków lokalnych i do czytania książek autorstwa Pani Agnieszki.